140 zł na to wydać. Witamy. Portugues. SPO. Jest, dobra. Musi być coś więcej. No proszę, coś jeszcze w środku. Ła, jeszcze jajko sobie zgniotłem. Coś w środku, jeszcze jakiś hero. 140 zł na to wydałem. Idziemy! Llorente do składu. Kim Min-jae. Cześć! Tonali! Idę na SharePlay. O! I ostatnia. Ikona! Nazario! Idziemy do Heliego na content, bo coś ma dla mnie. Nie? Czy to nie są te wagi za... Ja myślałem, a nie, to 82 razy 10 musi być. PO, Anglia? Barcelona? Brązę, podwójny walkout! Chyba że tu jest tylko jedna karta. Mhm. Co ci z tym zrobić? O, ikona jaka! Ty, co tak jasno? Ikona chyba. Real Sociedad. Okej. Zestaw na tocy? Także jest z dnia na dzień? To, Quixel. A bo to niewymienne wszystko. O Boże, o Boże. 2, 3. Co za różnica w sumie? Nie, mega paczka rzadkich kart! Nie! No nie, już nie, już mam! Już teraz mam! Teraz już mam! No nie, no teraz to już nie wysyłaj mi, bo ci nie odeślę. <laughs> Już teraz nie. Dobra, quickselujemy. Ostatnio kupowałem na Instant, to mi kur dowód kazali wysłać? Mega paczka rzadkich kart, ikona. Mamo, proszę cię, dobrze, że tych paczek nie zostawiłem, nie? Bardzo dobrze, że tego nie zostawiłem. No takie, co to daje, to jest Gündogan. Skip. SO! Jest 50 wolnych miejsc. Na 24 godziny. Dostajesz VIPa. Dobra, no na 48 jak będziesz super, nie? 82 razy 10! To musi być moc! Nie no, nie, tak mnie to rozwala, że oni zepsuli, że oni to kurde Araujo! Że oni zepsuli to otwieranie, że to... Podwójny walkout! No tak, jak będę widział nick z Discorda, jak będziesz miał taki sam, no to tak. I? De Jong! Odegaard! Araujo i Odegaard. Vamo Karajo, vamo, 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 vamo. Dobrze, i kto jeszcze? Show, Zieliński. 55 razy 5! O. I jest ten! Czekaj, muszę zmienić... Ikona! Aha, chłop mi napisał twój stary, nie ikona. Dobra, ostatnia paczka 85 razy 5. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Pokaż ikona! Nie, co to kurde jest? Co to jest?
Pop! I jakiś inform! I Mitrowi, i Milinković, Savic. Ja pierdzielę. Kto da tą pakę? Mówię, dostaję VIPa. Dostaję... I Leo! Vamo, vamo, vamo. Pięknie, pięknie, pięknie. Weź zadania robić. Kolejna paczka 85 razy 5 i 83 razy 5. Niesamowite paczki. LP. Juventus. Tauryn. Chiesa. Okej. Okej, okej. I Jimenez Fekir. Klasie? I 85 razy 5 razy 2. Niemcy. N. Pop. Dobra, ale to jest podwójny walkout. No musi być. Co w środku? Co w środku? Co w środku? Neymar. Neymara widzę. Ej, chyba Neymara widzę. Widzę Arab. Dawaj VIPa, ty Cuadrado nie dałeś. Nie dałeś Cuadrado, nie dałeś. Siemaro tu mleko. No bo oni się poświęcają, widzisz jakie poświęcenie? Takie dobre paczki. No przecież nie na zawsze, na 48H. Francja! Eszo! Lyon! Renard i w środku? De Bruyne! Okej! Kevin 9... Ej, piękne są te stroje Milanu w ogóle, nie? Bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Gündogan, Shaw, Kobul. Okej. Ej, jakim cudem jedni dostali taką paczkę, a drudzy taką? Czemu jedni mają taką, a drudzy taką? O co tu chodzi? Czemu każdy... A, bo dobra, bo jedni robili te zadania, drudzy... O Jezu, no tak. Bo nie robili wszystkich wyzwań, aha, aha. Tako, ty masz coś z głową? O, RTTF! Niemcy! SPD! Wolfsburg, o Jezu, co tu się kurw dzieje? To może być coś mega mocnego!
Okej. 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 Tak mnie to boli. 82 razy 10. Tak, taka ładna animacja była, teraz to wygląda jak jakieś gówno. Co? Czekaj! Z 82 razy 10 na... Ma przyszłości, człowieku, te 20 meczy w Squad Battles, jak ty grałeś. Mogłem same 8 dwójki dać. 83 razy 5 teraz, dawaj. 83, no to już tu za to teraz, za tamtą paczkę musi teraz oddać tu, nie? Francja, SO, Pavard, Renard, dobra, jest Renard, brawo. Gratulacje dla Renardowej. Czy jeszcze coś w środku będzie? Skip. A Ponki dalej bez VIPa? Rafinha! No czemu quickselujesz? Rafinha, Rafinha, Rafinha. Dobra, otwieraj, no otwieraj. 85 razy 5. O! Jest coś! Francja! CPS Klaus. Klaus, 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 Klaus. No Lucky Lama, no Lucky Lama, no taki ma nick, no. 85 razy 5, jazda. Najważniejsza paczka w historii gry. Polska! Bramkarz! Szczęsna, ale to jest podwójny walkout, się nie przejmuj, bo to się nawet... Co słup? Co słup? Jaki słup? Słup. Co ja przecież nic nie powiedziałem. Theo Hernandez! Vamos! Jakbym powiedział na przykład kur... I na przykład dokończył później wa. To tak. Ale tak to nie, no i gdzie? Dobra, kolejna paczka 85 razy 5, Francja, SO, Renard. No zaś znowu Renard, ale mam nadzieję, że podwójny walkout. Tak jest, podwójny walkout i w środku dostajemy oprócz pani Renard jakiegoś pana, ale jakiego? Bruno Fernandesza. Ach, ty kurde. W! Ona chyba coś warta jest. Jazda. Musi być RTTK. O, nie ma. Co za emotka Michu Penny? Rolfo, podwójny walkout! Ta emotka jest u PLKD? Jak ona się nazywa? Hej, no to kto ją tam dodał? Miszku tam ma moderatora do emotek. I Mane, i Navas, i tam cała reszta to już nieważne. O! Argentyna? Elo? Acuña! Akonia, Akonia. No bo nie zrobiłeś pewnie zadań, Kenala. I Brand. Ikona. Ja pierdolę. Już, ja przez chwilę nie oddychałem, ja przez chwilę umarłem. Ja przez chwilę miałem czeku zatrzymanie całego ciała. Nieważne, bo i tak będziemy przejmowali środek pola. 82 razy 10, poczekajcie chwilę. N, Anglia, co to jest? Aston Villa? Jest już cały skład? Zobaczę na Twitterze szybko. Ocenimy skład Polaków. Dały.
Jest. O Jezu, co mam z tym zrobić? 83 razy 5. Kolejna dobra, mocna paczka. Zobaczymy, co będzie. SPD? I love Kurtusk. <laughs> Fabinho. Łączy nas piłka. On by mógłby być dobry z Legii, nie? Jedziemy! Kolejna paczka 85 razy 5. Sprawdźmy co nie, no to Robert! Pajor! Predykcja! I podwójny walkout! No. Van Dijk! Vamo! Dobry traf. I co, Kokek? I co? Opłacało się? Big W! Zaraz sprawdzamy, jaki masz składzik. Ależ oddało. 200 tysięcy ten Van Dijk? Może coś jeszcze w środku? Son! Ej, jaka paczka fajna! Co jest? Ile Sonic? Też coś kosztuje. I paki za Co jest? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kto tu wychodzi? Jakiś się... Saka! Siema Tirek, witam, witam, elo, elo. Oho, Sigma Song. Sigma Song. Messi, Haaland. Kurde, i w ogóle zauważyliście, że ostatnio od 2 lat nie ma takiego... No okej, Messi wygra, ale czy to będzie taka złota piłka? No miesiąc pograł w piłkę, nie? Nie wiem, nie ma takiego mocnego kandydata. Ole klepie, nie? Mbappe to samo, przecież on chyba ma piąty mecz bez gola. Gulasz. Na pustą bramkę, co chłop nie umie trafić. O kurde, myślałem, że to coś z dobrego. Półfinał pewnie nie zrobi, ale załóżmy, że robi, bo wygrać to na pewno nie wygra. Bellingham strzela praktycznie co mecz. Czy ma szansę na złotą piłkę? Ciężko. Ciężko. Nie wygra na pewno. Francja! CPS, Klaus. Żeby pomocnik zdobył... Kurde, chociaż jakie on ma statystyki? Mamy październik, on już nie robi... Nie ma już 10 goli w sezonie? On ma więcej goli niż Erling. <laughs> Teraz. I Mbappe razem wzięci. 82 razy 10! Jazda! O! RTTK! Hiszpania? SP? Co to jest? O, Villarreal? Parejo? I Gullit. I Jezu, myślałem, że... Ej, dobra, przez chwilę myślałem, że Gullit wypada, nie? Naprawdę przez chwilę myślałem, że tu jakiś Gullit leci. Cisco Pakiet Tracer, okej. Llorente. 85 razy 5, jazda! Kolejna paczka, ostatnia, najlepsza. Włochy, bramkarz, Gigi Donnarumma. I to może być podwójny walkout na sam koniec. Jest podwójny walkout. Co mamy jeszcze? Kobel. Wow. Wow. No musisz wejść do gry po prostu. Może coś w środku? Na, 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 na. Rice. Parejo.